Cześć, mam na imię Marcin. Dziś pokażemy Wam, jak montować panele marki VOX z podkładem i listwami. Do wykonania prac potrzebujemy następujących narzędzi. Będzie to ukośnica. Ukośnica będzie niezbędna na pewno do cięcia listw, odkurzacz do zachowania czystości, też działa jako odsys do ukośnicy i przydatna bardzo będzie wyżynareczka. Montaż zaczynamy od sprawdzenia powierzchni oraz płaszczyzn podłogi. Zaczynamy od zaznaczania nierówności na podłodze, którą będziemy następnie frazować. Jednym z etapów przygotowania powierzchni jest również badanie wilgotności posadzki. Kolejnym etapem było uzupełnienie nierówności, w zasadzie ubytku podłożenie paneli. Była tam nierówność rzędu pół milimetra w dół, musieliśmy to wyrównać masą wyrównawczą. Kolejnym etapem będzie wyrównanie tej masy wyrównawczej celem uzyskania odpowiedniej płaszczyzny zgodnie z normą producenta. Na koniec pamiętamy, żeby dokładnie odkurzyć wszystkie pomieszczenia. Zaczynamy oczywiście od podkładu. W tym wypadku użyjemy podkładu Voxa Maxpod Alu Prime o grubości 1,8 mm. Jest to podkład dosyć ciężki, przez co też jest bardzo solidny. Jak widzicie, podkład jest zintegrowany z folią. Do połączeń używamy taśmy AluTape Strong. Jest to taśma profesjonalna, zapewnia bardzo solidną ochronę przed wilgocią. Przed montażem koniecznie zapoznajcie się z instrukcją na odwrocie etykiety. Montaż zaczynamy od wytrasowania pomieszczenia celem uniknięcia małych docinek po lewej i po prawej stronie pomieszczenia.
Więc tak, wkładamy pierwszy panel, nakierujemy go pięknie w pióro, dosuwamy do ściany, zachowując odpowiednią dylatację. Następny panel wkładamy, zaczynając od krótkiego pióra. Delikatnie wkładamy, jak widać pięknie się montują. Wkładamy lewą część, dociskamy tę, kładziemy. Docinkę już mamy przygotowaną, dokładamy do ściany. Zachowujemy oczywiście dylatację. Odznaczamy i idziemy do piły. Kładziemy ładnie, laser nam wyznacza punkt cięcia. Rozpędzamy piłę. Ów panel gotowy. Ów docięty panel wsadzamy teraz na swoje miejsce. Mamy przedstawioną tutaj dylatację obwodową, która w przypadku tych paneli musi mieć minimum 8 mm. Wszystkie panele z kolekcji Querra Supra posiadają wgniataną, a nie malowaną fałfugę. Te laminaty posiadają wszystkie patenty unijne, typu wodoodporna powłoka i warstwa wierzchnia odporna na zarysowania. Pokażę teraz Państwu, jak zrobić docinkę bez miarki. Obracamy panel długim piórem do długiego pióra. Robimy dylatację. W tym przypadku zaznaczam znowu 8 mm. Zaznaczamy i panel idzie do docięcia. Mamy teraz ostatni panel do docięcia, więc zrobimy tak samo jak przy panelu przy ścianie na krótkim piórze. Tyle, że po długości robimy podobny patent, obracamy panel, zaznaczamy oczywiście z zachowaniem tak samo dylatacji, czyli nierówno z fałfugą, a cofnięte o te 8 mm, które musimy zachować przy dylatacji. Obracamy ładnie, bierzemy panel, robimy kreseczkę. Zaznaczamy odcinek. Nasz kolega Jakub dotnie panel pięknie.
Będziemy teraz montowali listwę dylatacyjną Incizo. Mamy ją tutaj już przygotowaną, wyciętą. Na dole mamy też profil przygotowany. Musimy go zamontować do podłogi. Nie możemy użyć kołków, bo jest ogrzewanie podłogowe, że biegną wężyki z wodą. Nie będziemy ryzykować, że zalejemy po prostu tutaj właścicielom mieszkanie. Zrobimy to klejem montażowym. Mamy tutaj klej montażowy, mamy klej na ciepło. Klej na ciepło nam na początku ją pięknie ustabilizuje. Jeszcze musimy ją wyciąć. Tutaj może pokażę, o co chodzi. Bierzemy nożyk. Ja robię to w ręce, ja proponuję jednak to robić na stole. Możecie mieć ciut mniej doświadczenia, ona się pięknie tutaj wyłamuje. Jedną stronę mamy zrobioną, to samo robimy z drugą stroną. Uważamy na te krawędzie, bo one potrafią być strasznie ostre i przeciąć ładnie palec. Nie chcemy tego na końcu pracy, przeciętych palców. Tutaj mamy w zestawie papier ścierny do ogradowania tego, żeby właśnie nie cięło. Więc zrobimy to. Tak, listwę mam przygotowaną. Musimy wkleić profil, poczekamy chwilkę, aż ostygnie. Przygotuję panel i przykleimy wszystko na gotowo. Nie dajemy kleju w dziurki, żeby nam nie wyszedł i nie przyspawał, że tak powiem, listwy z powrotem. Ja sobie zaznaczyłem krzyżykami, gdzie nie dawać kleju. Ok. Przełożymy, sprawdzimy, czy będzie równo. Jest elegancko. Dobrze, no teraz musimy chwilkę poczekać, aż wyschnie nam klej. W całej kolekcji Querra Supra do każdego wzoru mamy dedykowaną listwę Incizo z idealnie dopasowanym kolorem. Dobrze, panel mamy docięty, wsadzamy go, montujemy listwę.
Listwę się bardzo prosto montuje. Wystarczy nacelować i dobić delikatnie, docisnąć albo dobić gumowym młotkiem. Ja mam już gumową rękę zamiast gumowego młotka. Na koniec biżuteria, czyli listwy Espuma model 301. Nie jest to zwykły MDF, ale tworzywo polimerowe uszlachetnione dodatkami mineralnymi. Listwy są lekkie i wytrzymałe, odporne na wilgoć. Montujemy przy pomocy kleju montażowego. Teraz będziemy montowali listwy przypodłogowe. Użyjemy do tego pistoletu, w tym wypadku elektrycznego, oraz kleju montażowego, najlepiej hybrydowy, oraz pistolet na ciepło, żeby na łączeniach nam nie uciekało. Przy tym połączenie będzie miękkie, że tak powiem. Przy tym od razu usztywniamy połączenie. Klej nakładamy, a na następnej listwie pokażę, będziemy go nakładać co gdzieś 20 cm. Ok. Przy łączeniach właśnie stosujemy klej na ciepło, żeby nam listwy nie uciekały. Ok, idealnie. Zrobimy następną. Tutaj musieliśmy ją połączyć z uwagi na to, że mamy powyżej 2,40, listwa ma 2,40. Zrobiliśmy ją z dwóch kawałków. Pokażemy Wam łączenie teraz dwóch listw. Ok, klej na ciepło dajemy też w różnych punktach. Nie wiem, co 40 cm, w zależności też od nierówności ściany. Im bardziej ściana nierówna, tym więcej trzeba dać kleju na ciepło. Lepiej dolegają do ściany. Mniej akrylowania później. Więc na łączeniu w rogu i na górnej krawędzi co kawałeczek. Końca nie dajemy na ciepło. Na ciepło damy klej dopiero jak będziemy drugą listwę kleić. Naciskamy. Czasami trzeba dłużej przytrzymać, jak jest nierówność ścian, żeby ona doległa. Klej ma temperaturę dosyć wysoką i trzeba poczekać, aż zastygnie. To jest około z reguły minuty. W tym przypadku mogę już puścić. Dziękuję Wam za miło spędzony czas. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam szybko, sprawnie zamontować podłogę. Do zobaczenia niebawem.